Pokażę Wam teraz, jak można zdemontować tą gumę do takiego gruntownego czyszczenia. Ja to robię może tak raz na miesiąc, raz na kilka tygodni. Jest to oczywiście zależne od Waszych potrzeb, ale pokażę, jak zdemontować tą czarną wycieraczkę. Należy wyciągnąć wałek ten polimerowy, on tu nie może być, i wyciągamy szufelkę, a teraz odwracamy mopa do góry nogami. Zobaczcie, tutaj znajduje się jakiś piasek, błoto. Ten mop jest brudny. Po pierwsze, możemy go sobie po prostu przetrzeć wilgotną chusteczką. I tutaj mogą zbierać się różne zabrudzenia. Jeżeli chcecie sobie wyjąć tą gumę i opłukać ją pod bieżącą wodą, należy wyciągnąć ją z tych trzech zaczepów palcem. Na początku trzeba będzie użyć więcej siły. Zobaczcie, jak ja to robię. Tych trzech zaczepów wypychamy tą wycieraczkę i można teraz ją umyć pod bieżącą wodą. Gdy wycieraczka jest już umyta, montujemy ją z powrotem. Ważne, żebyśmy usłyszały klik. I siedzi. Dziewczyny, jeżeli chcecie wyciągnąć kółeczka, weźcie mały, płaski śrubokręt i podważcie je. Można wyciągnąć i je gruntownie umyć. Jeżeli będziecie je montować z powrotem, należy wcisnąć kółka i mocno docisnąć, żebyście usłyszały klik. Raz na tydzień, raz na kilka dni dopasujecie to do swoich potrzeb, należy wyciągnąć ten boczny filtr. Wyciągamy go i opłukujemy pod bieżącą wodą. Rzadziej, ale również nie możecie zapominać o tej klapeczce bocznej. Podważcie sobie tą łopatką i gdy wyciągniecie, to tutaj całą tą tubę wyciągamy i opłukujemy pod bieżącą wodą. A tutaj ten korpus można przetrzeć wilgotną szmatką.